Cześć, tu HR 3.0, a ja jestem Rafał. Dzisiaj moim gościem jest Łukasz Radzik-Radzikowski. Cześć.
Cześć.
Aktualnie pracujesz w HR-ze, jesteś z wykształcenia HR-owcem, jesteś wykładowcą, jesteś rekruterem, trenerem i właśnie dlatego chciałem z Tobą przeprowadzić dzisiejszą rozmowę. Bardzo się cieszę, że dołączyłeś do nas.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Łukasz, chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o talentach tuż po rekrutacji, bowiem zarówno talenty, jak i rekrutację opiekujesz dzisiaj Ty.
Mhm. Tak.
Chciałbym, żebyś powiedział coś na temat tego, jak je wyłowić w samym procesie rekrutacji, no i co dalej z tym zrobić, jak te talenty pielęgnować.
Mhm.
Powiedz proszę.
Mhm. No może od początku, żeby pielęgnować talenty, najpierw trzeba je mieć, a żeby je mieć, to trzeba mieć dobrze przeprowadzony proces rekrutacji.
Jasne.
O talenty nie jest łatwo, bo cała konkurencja też chce mieć te talenty. W związku z czym po pierwsze trzeba mieć czym zachęcić ludzi do tego, żeby przyszli do danej organizacji. Oczywiście nie chodzi tylko wyłącznie o pieniądze, ale również o możliwości rozwoju, o proste procedury, o opinię o firmie, a teraz zwłaszcza dla młodych ludzi, na przykład o sens wykonywanej pracy. W procesie rekrutacji oczywiście możemy sprawdzić kwalifikacje kandydatów, ale też ich aspiracje, zainteresowania, jakieś cechy miękkie osobowości, czy wpiszą się w zespół, czy będą się w zespole dobrze czuli. I oczywiście to, w jakim kierunku chcą się rozwijać.
A jak w ogóle zdobyć ten talent? Czy wystarczy taką potrzebę zapisać w treści ogłoszenia?
Jakby zapytać 100% kandydatów, czy są utalentowani, to podejrzewam, że wszyscy powiedzą, że tak.
Mhm.
Natomiast pracodawca musi sprawdzić, który z nich jest bardziej utalentowany. To nie jest takie proste. Oczywiście trzeba mieć przygotowany dobry schemat rekrutacji i posiadać umiejętności weryfikowania tych kompetencji, które są potrzebne danemu pracodawcy. Więc nie wystarczy zapisać. Ja jeszcze nie widziałem CV, żeby tak ktoś tam wymieniając różne cechy i talenty, poza kreatywnością, umiejętnością pracy w zespole, napisał, że czegoś nie umie albo że jest spóźnialski, nieterminowy i tak dalej. W związku z czym to jest rola rekrutera w dużej mierze, żeby sprawdzić, czy ta osoba rzeczywiście jest utalentowana, ale jednocześnie osoby z biznesu, która sprawdzi takiego kandydata merytorycznie, czy on ma odpowiednią wiedzę, odpowiednie doświadczenie. Rekruterzy wspomagają proces rekrutacyjny, ale nie wykonują go w całości.
To może nie wchodząc w te smaczki rekruterskie, co ludzie wypisują w swoich umiejętnościach, to ja zapytam inaczej, bo tak z tego, co powiedziałeś, to wizualizuję sobie proces szeroko pojęty rekrutacji.
Wszyscy mają jakiś talent, więc składają aplikacje, wszyscy są zapraszani do rozmowy.
Mhm. Mhm.
No to gdzie jest miejsce na ten moment, że następuje jakaś selekcja, żeby z tego szerokiego gardła zrobiło się trochę węższe i żeby można było z częścią pójść dalej.
Mhm. Znaczy, ja niestety muszę Cię zmartwić, ale to już nie jest tak, że na jedno ogłoszenie aplikuje w ciągu godziny 100 osób.
Okej.
Te liczby się systematycznie zmniejszają. Bardzo nam pomaga technologia.
Mhm.
Każda porządna firma ma jakiś system do zarządzania procesem rekrutacji, w związku z czym dzięki temu systemowi możemy selekcjonować, strasznie nie lubię tego słowa, selekcja kandydatów, ale wybierać tych kandydatów, którzy spełniają jakieś brzegowe kryteria.
Mhm.
Ileś lat doświadczenia, odpowiednie stanowiska, odpowiednie wykształcenie, znajomość języków obcych, mają oczekiwania finansowe mniej więcej zbliżone do tego, co firma może zaproponować i pojawia się jakaś taka najczęściej niewielka pula kandydatów, z którymi chcemy porozmawiać.
A jak to się ma do tych talentów? Bo bardzo fajnie, że wymieniłeś te wszystkie umiejętności, które kandydaci wpisują w CV, posiadają bądź nie, no ale na wskroś temu stoją czasami te talenty.
Mhm. Mhm.
To jak to jest?
No dobrze, to co to jest talent? To jest dobre pytanie, tak?
Mhm.
Czy talent to jest coś, co ja dobrze robię? Ja sobie trochę inaczej to definiuję, tak? Bo wydaje mi się, że ja mogę coś robić dobrze, ale niekoniecznie to lubić.
Znaczy ty to generalnie wiem, że zarządzasz talentami dzisiaj, ale powiedzmy teraz, jak to wygląda na wskroś.
Mhm. Chcę zatrudnić i wszyscy myślę, że chcą zatrudniać ludzi, którzy po pierwsze mają odpowiednią wiedzę, odpowiednie umiejętności w danym zakresie, ale też będą ją rozwijać, będą się nią dzielić, wpiszą się w zespół i będzie to zgodne z ich zainteresowaniami.
A no właśnie.
No i tutaj musimy to zweryfikować na etapie rekrutacji, tak, czy rzeczywiście tak jest. Oczywiście są metody sprawdzania na przykład kompetencji miękkich, weryfikujemy je. Natomiast talentem może być umiejętność budowania relacji z klientem. Tak?
Jasne.
Nie każdy to potrafi.
Tak, oczywiście wiadomo, każda organizacja będzie szukała innych talentów, wracając jakby do sensu tej rozmowy. Rozumiem doskonale sposób na pojawienie się nowego talentu na pokładzie, sposób, w jaki go selekcjonujemy, czego nie lubimy mówić.
Mhm. Mhm.
To teraz przejdźmy do tego, jak wobec tego pielęgnować ten talent, no bo zależało nam na człowieku, przechodzi pewien proces onboardingu, wciela się mniej lub bardziej do organizacji.
Mhm. Mhm.
Jak to pielęgnować, powiedz proszę.
Mhm. Mhm. I to też zależy od organizacji, dlatego że po pierwsze trzeba znać swoich pracowników. Tak? Ludzie wykonują jakieś czynności, dobry menadżer wie, w czym pracownik jest dobry, Ale wie też, co chciałby robić w przyszłości, do czego chce zmierzać. Mało tego, powinien go ukierunkować w jakiś sposób. Bardzo często jest tak, że ludzie mówią, chcę się rozwijać, ale już co rozwijać, to nie wiedzą. Menadżer powinien wspomagać ten proces, czy organizacja powinna. Jeżeli ktoś chce się rozwijać, uczyć, wykonywać nowe czynności, podejmować się trudniejszych projektów, większych projektów, bardziej odpowiedzialnych, to też trzeba taką osobę do tego przygotowywać stopniowo. Czyli można mieć oczywiście całą baterię szkoleń czy innych narzędzi rozwojowych, ale też wychodzę z takiego założenia, że większość osób uczy się jednak od innych, czy poprzez praktykę szukać możliwości rozwijania talentów w organizacji, dawać przede wszystkim jasne kryteria tego, w jaki sposób można osiągnąć awans, co trzeba osiągnąć, żeby przejść szczebel wyżej, jeżeli ktoś w ogóle chce przejść szczebel wyżej, bo dla wielu osób rozwój wcale nie oznacza awansu wzwyż, tylko wykonywanie zadań o jakimś większym stopniu złożoności. Organizacja powinna umożliwiać takie rzeczy. Jeżeli tego nie robi, no to w pewnym momencie człowiek, który stwierdza, nauczyłem się już wszystkiego i ta firma mi już więcej nic nie da, nie da, czyli więcej już nie osiągnę. Nie awansuję albo nie będę robił czegoś bardziej skomplikowanego, złożonego, odpowiedzialnego, poszuka sobie tej możliwości poza organizacją. A tego pracodawcy nie lubią. Tak?
Bo wiadomo. Ale zanim przejdziemy do etapu utrzymania tego talentu, to jeszcze jedno pytanie wcześniej. Wspomniałeś, a mianowicie wspomniałeś o tym, że należy komunikować się właściwie z tą osobą, należy stopniowo pozyskiwać od niej informacje, czyli chcesz powiedzieć, że bieżący feedback na pewno będzie wspierał realizację tego procesu, utrzymania tego pracownika, jak również takie rozmowy rozwojowe, które są pochodnymi od planowania jakichś zadań i ich rozliczania, prawda?
Tak.
Czyli jest ten obszar, ta przestrzeń na rozmowę z pracownikiem, zanim dojdzie do momentu krytycznego, że dochodzą obie strony do momentu decyzji o odejściu na przykład pracownika, tak?
Mhm. Mhm. Zgadzam się. I tutaj jedna taka dygresja. Mam takie wrażenie, że rozmowy rozwojowe często kojarzą się z rozmową okresową.
Mhm.
Czyli raz na rok, czy raz na pół siadamy i rozmawiamy.
Tak, tak,
Tak, i to jest za rzadko, bo może się okazać, że pracownik przez rok robił coś źle, dlatego że nikt mu nie powiedział, że ma to robić inaczej. W związku z czym bieżący feedback, częstsze rozmowy o tym, czego ktoś potrzebuje, co by chciał robić w najbliższym miesiącu, tak?
jasne.
Co zmienić, tak? Jakie ma plany na rozwój kompetencji, wiedzy, jak chce to osiągnąć, jak organizacja może to wspomóc. Prawda jest też taka, że my się uczymy również poza organizacją. Chodzimy na studia podyplomowe, samodzielnie, myśląc o jakiejś przyszłości. Fajnie jest, jeżeli menadżer jest w stanie z pracownikiem o tym rozmawiać bieżąco, bo wie, może przydzielać odpowiednio zadania, motywować do tego rozwoju, Co jakiś czas, tak, co miesiąc, a nawet właściwie to codziennie powinien, ale co miesiąc, tak, bo to są takie krótkie okresy czasu, w których można wskazać te ścieżki na rozwój bieżący i wtedy ktoś ma poczucie przez cały rok, że się rozwija.
I jeszcze dobrze, gdyby ten menadżer miał to wszystko gdzieś poukładane, jeżeli chodzi o zbiór tych informacji zwrotnych, a więc przyda się albo narzędzie, albo jakiś porządny notatnik do tego, żeby można było łatwo się odnieść za jakiś czas do tych rozmów.
Tak.
Masz rację.
Jak najbardziej tak. Jest wiele systemów, które wspomagają procesy rozwojowe. Oczywiście, że jest bardzo wiele różnych szkoleń dostępnych, obowiązkowych, nieobowiązkowych, na poziomie tutaj lokalnym, krajowym, ale również globalnym, no to trzeba jakoś tym zarządzać, bo to jest ogromny zasób wiedzy. Oprócz tego, po różnego rodzaju rozmowach, czy to są rozmowy okresowe, czy rozmowy rozwojowe, można sporządzać stosowne notatki, ale są również systemy, które podpowiadają, w jaki sposób ten pracownik powinien być rozwojowy.
Jasne. Taką ścieżkę rozwoju pracownika, jasne.
Tak.
No dobrze, Łukasz, to dużo cennych informacji od Ciebie dostałem, ale jeszcze czeka nas ta najważniejsza. Podpowiedz proszę z Twojego doświadczenia, jak utrzymać ten talent, czyli dochodzi do momentu, kiedy pracodawca podejrzewa, obserwuje rynek, obserwuje organizację.
Mhm.
Nie trudno się domyśleć, że jeśli jest to faktycznie talent wart uwagi, to często zabiegają o niego również z innych pokładów hunterzy.
Mhm.
Co byś doradził w takim razie, jak sobie z takim utrzymaniem talentu poradzić?
Mhm. Chciałem powiedzieć, że poza pieniędzmi jest wiele rzeczy, ale oczywiście pieniądze są bardzo ważne, tak? Osoba niedopłacana, która odstaje rynkowo od tego, jak się teraz płaci, oczywiście w pewnym momencie stwierdzi, no nie, no, tam płacą dwa razy tyle i odejdzie.
Mhm.
Trzeba to śledzić, bo płace w niektórych branżach zmieniają się bardzo gwałtownie. Oprócz tego bardzo dobry kontakt ze swoimi pracownikami i budowanie fajnej atmosfery, dobrej atmosfery. Mówi się czasami, że ludzie przychodzą do pracy ze względu na stanowisko, na pieniądze, ale odchodzą ze względu na atmosferę czy relacje z ludźmi. I bardzo często tak jest. Ja obserwuję osoby, które gdzieś odchodzą z organizacji i one właśnie to deklarują. Tak, nie dogadałem się z szefem, czegoś nie dostałem, coś mi obiecano. Bardzo ważna rzecz w ogóle w utrzymaniu pracowników, ale przede wszystkim talentów jest to, żeby to, co się pracownikowi obiecuje, było spójne z tym, co się później dzieje. Często jest tak, że już na etapie rekrutacji się rozwija świetlane możliwości, a później okazuje się, że ich de facto nie ma.
Mhm.
Sfrustrowany pracownik po prostu odejdzie.
Myślę w dużej mierze te relacje z przełożonym, tak? Z przełożonym, który inspiruje, który skłania do rozwoju, który motywuje pracowników, który interesuje się nawet tym, jaki to jest człowiek, jakie ma kłopoty, tak? Żeby zapytać, co tam u Hani, twojej córki, tak słychać. I to jest naprawdę bardzo fajne. Dlatego ludzie chcą pracować w tych zespołach, w których są. Pieniądze będą czynnikiem gdzieś drugim dopiero przy zmianie. Ale myślę, że każdy z nas, tak, też obserwując swoich studentów, jak ich pytam, czy ktoś się chce rozwijać, no 100% chce się rozwijać. Dawanie pracownikowi poczucia, że on robi coś nowego, że on robi coś większego, coś bardziej odpowiedzialnego, że go się doszkala, że mu się podpowiada, w jaki sposób ma się rozwijać, a tego się oczekuje od przełożonych w dużej mierze. Tak, to do przełożonego idę i mówię, słuchaj, chciałbym coś robić nowego, weź mi daj. To przełożony powinien, okej, dobra, pomyślę, wskazać.
Wziąć pod rozwagę przede wszystkim, podobnie jak list intencyjny od innego przyszłego być może pracodawcy, warto rozważyć, siadając przy stole i rozmawiając na ten temat, prawda?
Oczywiście. Dokładnie tak.
Super, bardzo Ci dziękuję za te przykłady, podpisuję się prywatnie pod wszystkimi. Jak widzicie, kolejny fajny odcinek za nami. Zapraszam na kolejne z cyklu HR 3.0. Do zobaczenia.
Do widzenia.